Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku. A dzisiaj zajmiemy się tym oto kotłem, a w zasadzie omówimy, co to jest za kocioł. Czy jest to kocioł hybrydowy? No można powiedzieć, że trochę tak, trochę nie. Na pewno jest to kocioł na dwa paliwa, czyli na drewno i na pellet. A jak działa? Tego dowiecie się już za chwilę. Zapraszam do oglądania. Kocioł spalający pellet z automatu, jak również drewno. Jak działa automat? Automat, czyli spalanie pelletu, odbywa się poprzez zasypanie w naszym zbiorniku pelletem. Pobieramy rurą podającą, pellet spada nam do naszego palnika i tutaj w komorze paleniskowej wszystko odbywa się nasze całe spalanie. Kocioł jest kotłem tylnokanałowym, a więc dość niskim, pasującym do niższych kotłowni. Dzięki właśnie temu, że jest to kocioł tylnokanałowy, również jest kotłem bardzo ekonomicznym, ze względu na to, że mamy bardzo dużą wymianę ciepła tutaj, akurat w tym kotle. Więc pellet, palenie z automatu, no nie jest jakimś skomplikowanym procesem. Jeszcze wspomnę na temat właśnie spalania. Tutaj tym wszystkim zajmuje się sterowanie, sterowanie, które doregulowuje sobie podawanie, nadmuch, tak aby ten proces spalania odbywał się w bardzo sposób kontrolowany, a dzięki czemu zaoszczędzamy nasz opał, tak? Ponieważ spalanie jest zupełne. A jak to działa, jeśli chodzi o drewno? No właśnie. Kocioł ten, który tutaj widzicie, jest kotłem, który jest certyfikowany jako kocioł pelletowy. Ale mamy w zestawie drugie drzwiczki. Drzwiczki już bez otworu na palnik. Otwieramy, odkręcamy sobie drzwiczki, przykręcamy drugie i mamy kocioł zgazowujący drewno. Mamy kocioł, który również jest certyfikowany. Czyli mamy dwa certyfikaty na pellet, jak i drewno. Dlaczego powiedziałem, że to nie jest kocioł hybrydowy? Ze względu na to, że Przy kotle hybrydowym mamy możliwość przejścia automatycznego z drewna na pellet, tak? No tutaj można powiedzieć, jest to kocioł dwupaliwowy, ale musimy troszeczkę użyć więcej siły, jak również chęci spalania czegoś innego. Tak jak powiedziałem wcześniej, no musimy wymienić te dolne drzwiczki, które, podkreślę, mamy również w zestawie, tak? Więc no nie jest to jakimś wielkim kłopotem, natomiast no trzeba użyć troszeczkę siły, odkręcić dwie czy trzy śruby, przekręcić drugie drzwiczki i wtedy mamy kocioł typowo zgazowujący drewno. Komorę mamy dość sporą tutaj w tym kotle, więc no, możemy wrzucić tutaj większe, większe łupki drewna, także na jakiś czas spalania nam wystarcza. Jaki to jest czas? Średnio jest to czas między cztery a dwanaście godzin, tak? W zależności od poboru ciepła. Im większy jest pobór ciepła, tym, no wiadomo, na krócej nam wystarczy. Jeśli tylko doładowujemy bufor, ponieważ jeśli mamy ten kocioł zamontowany jako kocioł drewno, jak również pellet, musimy pamiętać o tym, że musimy zamontować do takiej instalacji bufor. Natomiast jeśli ktoś nie chce korzystać z drewna, no to wtedy tego bufora już nie potrzebujemy. Nie mamy obowiązku montować. Czyli inaczej mówiąc, mamy kocioł pelletowy, mamy dodatkowe drzwiczki tutaj bez, bez otworu na palnik. Jak najbardziej możemy sobie tylko i wyłącznie jego zamontować razem, wiadomo, z bojlerem i z podzespołami, ale nie musimy montować bufora. Natomiast jeśli chcemy, żeby ten kocioł pracował nam jako drewno, jak i pellet, no to w takim wypadku musimy mieć zamontowany bufor. I tak jak powiedziałem, komora jest no, dość, dość znaczna, dość spora, więc łupki nam tutaj wejdą okazałe, więc tak jak powiedziałem, ten czas też jest dość, dość spory, jeśli mówimy o, o spalanie drewna, tak? Minusem jedynie jest to, że musimy przełożyć te drzwiczki, abyśmy mogli palić czy drewnem, czy peletem, tak? Jeśli ktoś chce używać tego dość często, będzie zmieniał to paliwo, czyli chce raz peletem, raz, raz drewnem, no to może to być trochę uciążliwe. Natomiast jeśli robimy tak, że palimy w większości sobie peletem, a mamy jakąś, nazwijmy to, któryś, któryś metr drewna, który chcemy również spalić, a nie chcemy tego po prostu wyrzucać, no to wtedy jak najbardziej takie coś, takie rozwiązanie okazuje się bardzo trafnym rozwiązaniem.
Ponieważ mamy możliwość spalenia tego drewna i palenia peletu zupełnie również legalnie. Kocioł od takiej typowej hybrydy, gdzie wszystko może odbywać się jednocześnie, jest tańszy odrobinę, ze względu na właśnie to, że no, musimy tutaj wykonywać jakąś pracę podczas zmiany palenia, tak? Więc kosztowo wychodzi troszeczkę mniej niż standardowa hybryda, ale ten minus może się również okazać też plusem, ponieważ jak wyciągniemy palnik, założymy no już typowe drzwiczki do, do kotła zgazowującego, wtedy ta komora nam się jeszcze powiększa, tak? Właśnie przez to, że już nie mamy zajętego tego miejsca przez palnik. Ma to swoje plusy, ma to swoje minusy. W każdym bądź razie mamy możliwość w tym oto kotle, a jest to kocioł o nazwie Agro Bio, jak najbardziej spalania i drewna, i peletu, ze względu na to, że ten kocioł przeszedł badania z drzwiczkami już typowymi do drewna jako kocioł zgazowujący drewno, jak również w tej wersji, którą tutaj widzicie, przeszedł badania jako kocioł pelletowy. Ten kocioł znajduje się na liście ZUM, więc możecie również otrzymać na, nie, na taki kocioł dofinansowanie. I znajduje się na liście ZUM jako kocioł na drewno, jak również kocioł pelletowy. Kocioł, tak jak widzicie, bardzo estetycznie wykonany, z grubszej blachy zewnętrznej, więc nie ma możliwości, żeby przy jakimś tam puknięciu nam ta blacha zaczynała się wginać, gdzieś odkształcać. No tego nie, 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 nie będzie. Tak samo możemy powiedzieć o sterowaniu. Tak? Sterowanie jest jedno z najwyższej jakości firm produkujących sterowania w Polsce, więc również nie mamy obawy o to, że coś może się wydarzyć z tym sterowaniem. Jeśli chodzi o palnik, palnik jest samoczyszczący, ale nie obrotowy, tylko tak zwany tłokowy, czyli rusza nam się co jakiś czas nasze palenisko. Bardzo, bardzo dobrze się to sprawdza przy gorszej jakości peletu, ponieważ zgorzelina, która się wytwarza na palenisku, zostaje wypchnięta z paleniska, dzięki czemu to spalanie naprawdę jest bardzo, bardzo dobre. Wyjście do czopucha mamy średnicą F I sto sześćdziesiąt, standardowe. Mamy również zamykanie tutaj na czopuchu, możemy przysłonić sobie, jeśli mamy zbyt mocny ciąg, mamy regulację, jak również mamy przełącznik taki, jakby to powiedzieć, przestawianie krótkiego obiegu, czyli przy rozpalaniu możemy sobie przełączyć na krótki obieg, żeby nam się szybko nasz komin nagrzał, żeby wytworzył się ciąg w kominie. I później zamykamy i przechodzi nam spalina przez nasz cały wymiennik.
Kocioł wykonany z blachy szóstki, blachy kotłowej, więc naprawdę z dobrego materiału jest wykonany. Mamy tą część przednią, no to tak jak powiedziałem, jest to część paleniskowa. Tylna część to są kanały, czyli wymiennik ciepła, gdzie spalina przechodzi i automatycznie oddaje ciepło do naszego domu. Tak? Mamy szufladę, czyli inaczej mówiąc, mamy możliwość wyciągnąć sobie cały popiół, który gromadzi się podczas spalania. Nie musimy w jakiś sposób go wybierać, wyciągać. Mamy do tego szufladę, także z tym nie ma najmniejszego problemu. Jedyne, tak jak powiedziałem, musimy wymienić drzwiczki, jeśli chcemy palić drewnem i tutaj mamy już miejsce przygotowane, abyśmy mogli yy, założyć ruszta do spalania drewna. Także to jest cała nasza uciążliwość w tym typie kotła, ale jeśli, tak jak powiedziałem, ktoś chce głównie palić peletem, ale legalnie również chciałby spalać sobie drewno, no to jak najbardziej również się ten, ten typ kotła nadaje, z tym, że tak jak powiedziałem, jeśli chcemy palić drewnem, no musimy mieć zamontowany bufor. Zbiornik, zbiornik jest dość spory, wchodzi w granicach w niego sto pięćdziesiąt kilogramów, więc w zupełności wystarczające. A jakiej mocy mamy kotły? Mamy kocioł o mocy piętnastu kilowatów, dwudziestu, dwudziestu pięciu kilowatów, więc w takich mocach możemy sobie wybierać. Do każdego sterowania możemy założyć sobie moduł internetowy, żebyśmy mieli podgląd w naszym telefonie, jak pracuje nasze urządzenie grzewcze, jak również możemy podłączyć pod niego panel pokojowy. Więc tak szczerze, jakbyśmy mieli porównywać hybrydowy kocioł, typowo hybrydowy do tego typu kotła, no nie możemy tego porównać ze względu na to, co powiedziałem, czyli tamten kocioł ma możliwość przejścia z drewna na pellet automatycznie, no ten niestety nie ma, musimy tutaj ingerować w jego budowę, żebyśmy mogli go zrobić kotłem na drewno lub kotłem peletowym. Ale jeśli ktoś chciałby za niższą cenę mieć kocioł, który spala dwa paliwa i zrobić to zupełnie legalnie, jak najbardziej polecam wtedy ten kocioł. Nadaje się do tego typu zadań, ale tak jak powiedziałem, no niestety nie jest to stuprocentowy kocioł hybrydowy. To jest kocioł, który spala tak samo dwa paliwa, ale już przy naszej ingerencji. Więc polecam ten kocioł jak najbardziej. Jeśli chcielibyście zobaczyć ten oto kocioł, również poczytać sobie o nim więcej, zobaczycie go na naszej stronie na w w w kropka berski kropka p l, gdzie wszystkie informacje, dane techniczne na temat tego kotła są zawarte.
Jeśli macie jakieś pytania, śmiało można pisać, dzwonić, śmiało pytać, odpowiemy. Subskrybujcie, lajkujcie i zapraszam do oglądania naszego kolejnego odcinka. I życzę wszystkim miłego dnia. Pozdrawiam.